Piotr Gogol. Śpiewali Jakub Szydłowski, Magdalena Wasylik, Justyna Bojczuk, Piotr Janusz.
Kiedy życie niespodziewanie podsuwa ci kostkę czekolady Wawel, odkrywasz wyższy poziom czekoladowego doznania. Bo za tym smakiem idzie porcja dobrej energii. Ma krótki skład i dobre składniki, a kiedy ona rozpływa się w ustach, ty rozpływasz się w tym królewskim doznaniu. Czekolada Level Wawel.
Paluszki rybne Frosty. Wiemy, co robić, by były pyszne. Soczysty filet i chrupiąca panierka. A ty wiesz, co z nimi zrobić?
Zajadać!
Paluszki rybne Frosty. Jest pysznie. Frosta. Smaczna i prosta.
Jak przy takich zabrudzeniach pachnie tak czysto?
Sanytol czyści i eliminuje bakterie, które powodują brzydkie zapachy już po jednym przetarciu. Sanytol eliminuje bakterie i brzydkie zapachy.
Hej, Ikea. No i co jeszcze?
Jeszcze wiele, ale damy radę. Życie stać na wiele, ale ciebie też. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Za każdą maską kryje się coś dobrego albo złe.
Nawet ktoś z krańca świata może przybrać maskę Martyny.
Dlatego włącz darmową ochronę przed oszustami i bankuj bezpieczniej. Otwórz konto i zyskaj nawet tysiąc złotych. Credit Agricole.
To nie magia, to lek Magne B sześć Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Oglądaj Króli Kule. Codziennie na kanale T V.